大家好，今天我要介绍一下 Lublin 天主教大学汉学系。Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć trochę o sinologii na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim Jana Pawła drugiego. Działamy od dwa tysiące dwunastego roku, kiedy to świętej pamięci profesor Maria Roman Sowiński otworzył nasz kierunek. Nauczamy w systemie trzy plus dwa, czyli trzy lata licencjatu i dwa lata studiów magisterskich. Jest to zdecydowanie nasz bardzo duży atut. Studenci uczą się nie tylko języka, ale również kultury, literatury i historii Chin. Nacisk położony na naukę języka i pozostałych przedmiotów jest rozłożony równomiernie. Dzięki temu sinologia, nasza sinologia, nie jest zwykłym kursem językowym, ale taką pełną sinologią, pełnymi studiami sinologicznymi.
Dwa lata temu, w trakcie mojej podróży do Chin, zdałem sobie sprawę, że chcę związać z tym językiem moją przyszłość. Jako że kilku moich znajomych studiowało na K U L, uznałem, że udanie się na, na ten kierunek w celu opanowania języka chińskiego jest dobrym pomysłem. Okazało się, że był to strzał w dziesiątkę.
Na pierwszym roku i na pierwszym semestrze nasi studenci mają sto dwadzieścia godzin języka, w tym między innymi fonetyka, konwersacje, pismo chińskie oraz kurs podstawowy, na którym studenci uczą się słów i gramatyki. Sinologia na KUL współpracuje z dwoma chińskimi uniwersytetami. Pierwszy z nich to Yangtze Normal University w Chongqingu, a drugi to Xi'an International Studies University, oczywiście w Xi'anie. Dzięki tym dwóm umowom bilateralnym nasi studenci mają możliwość wyjechania na minimum jednosemestralne wymiany studenckie z możliwością przedłużenia o kolejny semestr. Oczywiście w dobie pandemii wymiany te odbywają się online, natomiast mamy nadzieję, że już niedługo studenci będą mieli możliwość wyjechania osobiście do Chin.
W trakcie studiów dowiedziałem się już bardzo wielu ciekawych rzeczy. Uczymy się tutaj pisania znaków chińskich, wymowy, czytania, słuchania języka chińskiego. Mamy również inne przedmioty uzupełniające, takie jak, takie jak literatura chińska, ale również ogólnorozwojowe, takie jak na przykład logika albo literatura również częściowo polska. Osobiście uważam, że kolejne dwa lata, jakie spędzę na tym uniwersytecie, będą bardzo owocne i będę przygotowany do moich dalszych planów, czyli wyjechania na studia do Chin i tam kontynuowania mojej przygody z tym właśnie językiem.
Mamy również prężnie działające koło naukowe, które współpracuje z innymi sinologicznymi kołami naukowymi z całej Polski. Efektem ich ostatnich działań były sinowarsztaty, które cieszyły się ogromnym zainteresowaniem. Przy sinologii działa również Centrum Polsko-Chińskie, które nawiązuje kontakty nie tylko z ośrodkami naukowymi z Polski, ale również i z zagranicy. My jako sinologia sprawujemy również merytoryczną opiekę nad zeszytem sinologii, który jest częścią roczników humanistycznych, będącym obecnie jednym z najlepiej punktowanych pism sinologicznych w całym kraju. Jesteśmy z tego szczególnie dumni.
Na tych studiach języka nauczycie się nie tylko z podręczników, ale też przez przebywanie z tą kulturą chińską na wielu zorganizowanych przez naszą uczelnię eventach poznacie mnóstwo innych studentów, nie tylko polskich, również z Chin, również z różnych wymian, którzy mają podobne zainteresowania i jestem pewna, że będziecie chcieli z nimi też później utrzymywać kontakt. Nie martwcie się, jeśli nic nie wiecie o Chinach. Ja na początku też nie wiedziałam zbyt wiele, ale wszystko wytłumaczą Wam nasi prowadzący. A jeśli jeszcze dosięgnie Was taki niedosyt tej sinologicznej wiedzy, to mamy w zanadrzu jeszcze nasze sinologiczne koło naukowe, które organizuje różnego rodzaju konferencje, spotkania, konkursy czy eventy. Więc z pewnością nie będziecie się nudzić. Ja zdecydowanie Wam polecam zarówno te studia, jak i tą uczelnię i serdecznie Was zapraszam.
Uważam, że studia sinologiczne na Uniwersytecie K U L są bardzo dobrym wyborem, który umożliwi po skończeniu ich, wierzę, że każdy znajdzie dobrą pracę, która wymaga znajomości języka chińskiego i ewentualnie będzie mógł wyjechać na dalsze studia do Chińskiej Republiki Ludowej albo na Tajwan.
Na zakończenie chciałabym powiedzieć już tylko jedno. 欢迎光临你们来lublin天主教大学. Czyli zapraszam Państwa serdecznie na kul. 再见. Do widzenia.